Tusk ślepy na zagrożenie z zachodu. Jakubiak uderza. Nawrocki powiedział prawdę, której elity się boją. Jedno zdanie wystarczyło, by polityczny sejsmograf oszalał. Marek Jakubiak bez litości rozprawił się z Donaldem Tuskiem, zarzucając mu polityczną ślepotę wobec Niemiec i ignorowanie realnych zagrożeń dla polskiej suwerenności. W tle tej burzy pojawia się Karol Nawrocki, jako ten, który odważył się powiedzieć to, czego inni nie chcą słyszeć.
Marek Jakubiak, poseł na Sejm w Wolni Republikanie.
Tak.
Tak jest.
Prezes partii Wolni Republikanie, tak?
Prezes partii, dzień dobry, dobry wieczór panie prezesie. Na łączeniu były wiceminister spraw zagranicznych Arkadiusz Mularczyk, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry. Zaprosiłem panów, bo mieliśmy i będziemy o relacjach polsko-niemieckich rozmawiać wszystko trochę jako to, co się wydarzyło podzwodne po uroczystościach wybuchu Powstania Wielkopolskiego kolejnej rocznicy.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
No ale zacznijmy może od Śląska, od tego porozumienia. Rząd mami górników, rząd coś obiecał, coś dowiózł. Jak to wygląda ta polityka gospodarcza i energetyczna tej ekipy? Panie pośle, do pana posła Marka Jakubiaka na początek.
Znaczy, to była jedyna prywatna chyba kopalnia, która nie była objęta porozumieniem grupowym. No i do tego zdaje się dzisiaj doszło, więc gratuluję determinacji górników. Widać wyraźnie, że rząd Donalda Tuska rozbraja każde pole minowe, które na drodze mu się kładzie. Natomiast, no, szczerze powiem, no, górnicy, najlepszym dowodem na to jest śmierć paru górników ostatnio. To jest bardzo niebezpieczny zawód. Kiedyś dla Polski w latach 70. był podstawą egzystencji całego państwa, więc kiedyś górnik, no to był ktoś, prawda? No, natomiast dzisiaj zgodnie z teorią Zielonego Ładu, tego szaleństwa, górnik to jest ktoś, kto jest czymś B, prawda?
Teraz się zdaje się nie opłaca podobno.
Kimś B. W związku z tym trzeba mu wypłacać pieniądze po to, żeby nie pracował, żeby zamykać kopalnie. I tak, proszę państwa, kopalnie niemieckie są zalewane, a polskie zasypywane. Tylko tyle, że wodę można wypompować, a odkopać nie bardzo. Więc myślę, że trochę więcej wyobraźni dla rządzących, bowiem to węgiel i pokłady węgla, niskie pokłady węgla, na przykład na Lubelszczyźnie, proszę państwa, dają nam 900 lat spokojnej egzystencji w warunkach, gdzie żaden Unijczyk nie będzie nam wyliczał stopni Celsjusza w mieszkaniach.
Właśnie. Unijczyk to od razu do Europarlamentu. Arkadiusz Mularczyk obecnie jest posłem do tegoż właśnie ciała, do Europarlamentu. Panie pośle, Unia Europejska odpuści politykę klimatyczną, bo zdaje się, że w tym roku, nawet to jest pewne, wydobyto i spalono najwięcej węgla w historii ludzkości, więc świat wykopuje, świat wykorzystuje, a Unia Europejska chce zakazywać.
O.
Będą zmiany?
Mam nadzieję, że tak się stanie, chociaż widać, że to wszystko jest wynikiem potężnej presji, która musi jakby pochodzić od społeczeństw poszczególnych krajów, od przemysłów. I ta presja jest odczuwalna. Ona jest odczuwalna nie tylko w retoryce w Parlamencie Europejskim, bo ta się przesunęła bardzo na prawo, w kierunku formacji konserwatywnych, ale też w kierunku ochrony tych tradycyjnych form pozyskiwania energii właśnie z węgla. I jest bardzo wiele formacji dzisiaj w parlamencie, które to krytykują, natomiast to, jeśli chodzi, nie ma takiego bezpośredniego przełożenia na zmiany tu i teraz w polityce Komisji Europejskiej. Natomiast oczywiście Komisja Europejska przecież też widzi, co się dzieje na świecie. No, dostrzega, że czy Chiny, czy Rosja, czy Stany Zjednoczone, tam wszyscy używają energii z węgla. I tylko tak naprawdę ta presja krajów tak zwanych w cudzysłowie zielonych, które korzystają z tej energii zielonej, przede wszystkim Niemcy, tutaj Francja, Dania, Holandia, Hiszpania, Włochy, te kraje w dużej mierze korzystają z zielonej energii i one chciały narzucać, narzucają tą zieloną energię, tą zieloną politykę Unii Europejskiej w dużej mierze przeciwko krajom Europy Centralnej, ale też przeciwko konkurencyjności całej Unii Europejskiej. Ale to, jak widzimy, odbija się czkawką całej gospodarce Unii Europejskiej, bo Unia Europejska traci. Zaczynają być likwidowane zakłady pracy, te duże przemysłowe, nie tylko kopalnie, ale również wielkie korporacje motoryzacyjne, przemysłowe. To wszystko prowadzi do bezrobocia, do problemów Unii Europejskiej i wydaje mi się, że Unia będzie korygowała tą politykę, tą zieloną politykę, którą dzisiaj prowadzi.
Dobrze, to już na koniec jeszcze te dwa słowa o prezydencie i o tym, co premier napisał. Prezydent Nawrocki znów wskazał Zachód jako główne zagrożenie dla Polski. To po wystąpieniu pana prezydenta w Poznaniu. O co chodzi z tym, że nie można powiedzieć, że Polacy walczyli z Niemcami? Panie pośle.
Oczywiście chodzi o to, że Tusk ma pewną perspektywę patrzenia na świat. On nigdy nie zobaczy w Niemcach wroga, bo to połowa jego rodziny. No. I trzeba go zrozumieć, że on po prostu inaczej patrzy na świat niż warszawiak, który ma powstanie warszawskie w rodzinie zapisane na stałe. Więc ja sądzę, że w tym przypadku, w którym my mówimy, ja też przecież to mówię już od lat, że nie wolno patrzeć jak w 1939 roku, że mamy tylko wroga na wschodzie i podpisywać porozumienia i być spokojnym Zachodu, dlatego że wróg może przyjść z każdej strony. Odpowiedzialny premier odpowiedzialnego rządu powinien tak zakładać. I my powinniśmy być gotowi na obronę Polski z każdej strony. Nie wolno zakładać, że Niemcy są przyjaciółmi, bo gdyby byli naszymi przyjaciółmi, nie rozmawialibyśmy dzisiaj o reparacjach, nie rozmawialibyśmy o tym wielkim wstydzie niemieckim i tak dalej, i tak dalej. Ten wpis, który pan cytuje.
Ten atak na dość oczywistą konstatację, że wtedy walczyliśmy, Wielkopolacy walczyli o niepodległość z Niemcami właśnie.
No tak, ale przecież jak się podsumuje działalność Donalda Tuska, to się zauważy, nawet powiedziałbym mało rozgarnięci obserwatorzy zauważą, że jak chodzi o rocznicę, gdzie Niemcy są na kolanach, to Tuska tam nie ma.
Tak samo jak w przypadku chociażby w kwestii zakończenia I wojny światowej czy polskiej niepodległości. Na koniec krótka puenta od Arkadiusza Mularczyka. Bardzo krótka.
Jeśli chodzi o etos Powstania Wielkopolskiego, musimy pamiętać, że on był zbudowany na wielkiej myśli Romana Dmowskiego, odwołania do narodu, do patriotyzmu. I Powstanie Wielkopolskie właśnie było wynikiem tego wielkiego patriotyzmu Wielkopolan. I dlatego też Niemcy podczas II wojny światowej dopuścili się tylu zbrodni na Poznaniakach, na Wielkopolanach, bo oni pamiętali, że to było zwycięskie powstanie przeciwko właśnie Niemcom. Dlatego też później przez wiele, wiele lat była przerwana ta ciągłość pokoleń, pamięć o powstańcach wielkopolskich, którą nasz rząd przywrócił. To nie kto inny jak prezydent Andrzej Duda jako święto narodowe przypomniano właśnie rocznicę Powstania Wielkopolskiego, a nie kto inny jak wicepremier Piotr Gliński powołał Muzeum Powstania Wielkopolskiego. Więc ta myśl powrotu do tych wielkich tradycji powstańców, zwycięskiego powstania, to był element naszej polityki Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast ci ludzie, którzy rządzą w Poznaniu, jak na przykład pan prezydent Jaśkowiak, przypomnę parę lat temu, gdy była rocznica powstania, to on siedział na kanapie w domu, mówił, że jemu jest tu wygodniej. I dzisiaj widać, że zmienia się postawa Polaków, nastroje społeczne w Wielkopolsce, bo dzisiaj przyjazd prezydenta Nawrockiego, patriotyczne pieśni, obchody zgromadziły tysiące poznaniaków, tysiące Wielkopolan.
Czyli że budzi się też Wielkopolska i tym komunikatem będziemy kończyć.